Cześć kochani, witam Was bardzo cieplutko w moim kolejnym filmiku. No i dzisiaj przychodzę do Was po to, żeby pokazać Wam książki, które trafiły do mnie w ostatnim czasie. No i jak to zwykle w moim przypadku bywa, opowiem Wam dzisiaj, właściwie nie opowiem, pokażę Wam dzisiaj i książki, które naprawdę są nowiutkie, świeżutkie, które y, przed kilkoma maksymalnie miesiącami opuściły drukarnię, ale pokażę Wam również książki starsze, które ktoś kiedyś najprawdopodobniej już przede mną czytał. Także jeżeli jesteście zainteresowani takim filmikiem, mam te tutaj książki obok siebie, no to serdecznie oczywiście zapraszam do oglądania. Na dobry początek dwie książki starsze. Po pierwsze Tomasz Mann, Śmierć w Wenecji. Po pierwsze powiem Wam, że rzeczywiście twórczość Tomasza Manna bardzo lubię. Śmierć w Wenecji czytałam na studiach. Była to książka no na pewno wymagająca, książka, o której można dyskutować godzinami i książka, która wydaje mi się, że mi się podobała. Nie jakoś szczególnie, ale no też nie mogę zaliczyć Śmierci w Wenecji do książek, które całkowicie nie przypadły mi do gustu. Tutaj oczywiście okładka filmowa, ale nie taka nachalna jak te współczesne okładki filmowe. Także no bardzo się cieszę, że, że mam tutaj właśnie przy sobie tą Śmierć w Wenecji, że w końcu trafiła do mojej domowej biblioteczki. To jest wydanie z osiemdziesiątego ósmego roku. No a w środku książki dodam jeszcze kadry właśnie z filmu Śmierć w Wenecji, które wydaje mi się, że właściwie chyba umilają czytanie, chociaż oczywiście jeżeli ktoś woli czyste wydanie, no to może mu to przeszkadzać, ale już w to nie wnikajmy. Kolejna pozycja to jest książka, która pojawiła się w mojej biblioteczce dlatego, że kiedy kilka lat temu czytałam Dziewczęta z Nowolipek Poli Gojawiczyńskiej, no to właśnie no, spodobała mi się twórczość Poli Gojawiczyńskiej. No a tym razem trafiła do mnie Krata Poli Gojawiczyńskiej, to, to jest akurat wydanie z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. I powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia, o czym ta krata jest, ale trafiła w moje ręce przede wszystkim wyłącznie, wyłącznie ze względu na imię i nazwisko autorki. Także czasami też tak się zdarza. Dajcie mi koniecznie też znać, czy jeżeli macie takich swoich ulubionych autorów yy, i trafiacie na ich książkę, nie macie pojęcia, o czym ta książka jest, gdzieś nie ma z tyłu opisu, kupuj-, to czy kupujecie w ciemno, czy jednak najpierw sprawdzacie i mimo wszystko zastanawiacie się, czy to jest na pewno coś, co przypadnie Wam do gustu, czy właśnie, czy, czy ślepo podążacie za nazwiskiem autora. Ja przyznam się, że rzeczywiście bardzo często ślepo podążam za nazwiskiem autora. Teraz przejdziemy już do czegoś nowego. Zacznę od tego, dlaczego zdecydowałam się na zamówienie tej książki, bo jest to książka nowa, nowiutka, która Chyba już została wydana, miała zostać wydana w maju. Maj się kończy, więc prawdopodobnie już jest na tym naszym rynku wydawniczym. Ale zanim przejdę do tej właściwej książki, pokażę Wam jeszcze taką. Historia naturalna w obrazach. Ptaki, bo od tej książki wszystko się zaczęło. Jakiś czas temu wydawnictwo Marginesy poinformowało, że do swojej oferty zamierza włączyć powieści graficzne, powieści graficzne, komiksy, tego typu rzeczy. Bardzo mnie to zainteresowało, przeglądnęłam ich ofertę i okazało się, że jeden z tych komiksów, które teraz wyjdzie właśnie w ofercie wydawnictwa Marginesy, to jest opowieść poświęcona człowiekowi, który poświęcił się rysowaniu ptaków. Był to człowiek żyjący na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku, czyli wtedy, kiedy niekoniecznie można było sobie pozwolić na robienie pięknych takich e, zdjęć zwierząt, też ptaków, takich, które teraz znamy na przykład z czasopisma National Geographic czy z wielu innych programów, programów może nie, ale stron internetowych gdzieś tam przyrodniczych. Wtedy ptaki trzeba było rysować, trzeba było zapuścić się w jakieś najdziksze nawet tereny z szkicownikiem i zająć się właśnie uwiecznianiem tych ptaków w ten sposób. Ja od dzieciństwa mam w domu właśnie taką książkę, Historia naturalna w obrazach, ptaki. To jest książka, jak sami możecie zobaczyć, no dość sporych rozmiarów. No i ona tutaj e, zawiera w sobie oczywiście nie oryginały, ale właśnie zdjęcia tych narysowanych zazwyczaj w dziewiętnastym wieku ptaków. No i pośród tych ptaków zgromadzonych w tej książce znalazły się także ptaki e, narysowane przez Johna Jamesa Audubona. No i to właśnie jemu poświęcona jest książka, którą mam tutaj teraz w ręku. Audubon na skrzydłach świata. Książka naprawdę prześlicznie wydana. To jest twarda oprawa. Tutaj w środku też sami widzicie, że to jest bardzo ładne. To jest książka taka, właściwie to jest komiks. Na pewno teraz pokażę Wam kilka przebitek tego komiksu, chociaż recenzję tej książki oczywiście na moim kanale zobaczycie. O co chodzi? Bo mam wrażenie, że mówię strasznie chaotycznie, ale to dlatego, że jestem naprawdę bardzo podekscytowana tą książką, bo tak jak mówię, no zakochałam się w niej od pierwszego wejrzenia. Ona skojarzyła mi się właśnie z tą historią naturalna, naturalną w obrazach, ptakami, które pamiętam od dzieciństwa. Fascynująca biografia człowieka, którego pasja przerodziła się w obsesję. Na początku dziewiętnastego wieku John James Audubon wyruszył na niezwykłą ornitologiczną wyprawę. Mając tylko przyrządy malarskie, asystenta, pistolet i wielkie marzenie, postanowił poznać i namalować wszystkie ptaki Ameryki.
Nic nie mogło mu stanąć na drodze, ani potworne sztormy, ani dzikie bestie i niebezpieczni ludzie, nawet jego własna rodzina. Owocem tej szalonej eskapady był album, który został uznany za jedno z arcydzieł historii naturalnej oraz sztuki. Znalazło się w nim czterysta trzydzieści pięć akwareli przedstawiającej ptaki Ameryki Północnej. Zachowało się w dobrym stanie jedynie kilka egzemplarzy tej olbrzymiej księgi o wymiarach dziewięćdziesiąt dziewięć na sześćdziesiąt pięć centymetrów, a jeden z nich osiągnął na aukcji w dwa tysiące dziesiątym roku, i tutaj uwaga, prawie dziewięć, cenę prawie dziewięciu milionów euro, co do dziś jest najwyższą kwotą, jaką zapła-, zapłacono na drukowaną książkę, zadrukowaną książkę. Audubon na skrzydłach świata, powieść graficzna Fabiena Grollier i Jeremiego Royera, oparta na zapiskach samego Audubona, nie tylko oddaje ducha niezbadanej dzikiej Ameryki, lecz także pokazuje drogę owładniętego pasją człowieka, który stał się jednym z największych badaczy natury w historii. Jego dzieło przetrwało, ale on zapłacił wysoką cenę za jego powstanie. Oczywiście oprócz tutaj tego właściwego komiksu, z tyłu znajdziemy również krótki, krótką notę bio-, biograficzną Johna Jamesa Audubona, kilka jego właśnie tych akwareli oraz wybraną bibliografię. Także bardzo mi się to wszystko podoba i też już ze wstępu autorów właśnie tej książki wyczytałam, że opowieść przedstawiona tutaj, wprawdzie inspirowana życiem Audubona, a w szczególności jego zapiskami, została częściowo zmyślona, tym razem przez nas, i mamy nadzieję, że ukaże nie tyle prawdę historyczną, ile, ile osobowość bohatera. Także do tej książki trzeba przy-, podejść z pewnym przymrużeniem oka, ale wydaje mi się, że to jest i tak, e, świetna pozycja, żeby zapoznać się z mniej lub bardziej wier-, wierną, ale biografią w ogóle, żeby zapoznać się z postacią, o, z postacią tak niezwykłego człowieka, jaką z całą pewnością był człowiek, który wyruszył w najdziksze tereny po to, żeby namalować ptaki, żeby inni mogli te ptaki zobaczyć. Jeszcze nie zaczęłam tej książki czytać, ale już jestem nią oczarowana i tak jak mówiłam, wydanie jest naprawdę prześliczne, twarda okładka, e, taki matowy, kredowy papier, także no pod, pod kątem wydania na pewno nic tej książce nie można zarzucić. Myślałam, że to będzie wierna biografia, ale no jak to często bywa, czasami jakieś tam smaczki od autorów biografii są dodawane, typowo, szczególnie, że to jest właściwie, powiedziałabym, bardziej powieść graficzna, tak, niż typowa, stuprocentowa biografia, tak jak tutaj z tyłu, fascynująca biografia. No raczej powieść graficzna, ale w każdym razie informuję, że taka ciekawa książka, e, powstała. Aha, i jeszcze miałam Wam tutaj przytoczyć fragment ze wstępu tej historii naturalnej w obrazach, bo ona też zwraca uwagę na ciekawą kwestię.
Ptaki są najbardziej olśniewającą ozdobą świata zwierzęcego. Od wieków czarowały nas swą pięknością, zachowaniem, śpiewem i bez ich wdzięcznej obecności nasz świat byłby ogromnie zubożony. Sztuka portretowania ptaków dojrzewała znacznie dłużej niż sztuka malowania roślin i zwierząt. Jednym z powodów tego było wielkie znaczenie dobrych rysunków roślin dla lekarzy i innych osób, gdyż były im pomocne do rozpoznawania roślin o właściwościach leczniczych. Drugim powodem była ruchliwa natura ptaków i ich płochliwość, nie pozwalając nam zbliżyć się zanadto do siebie i dlatego, jeżeli nie znajdują się w niewoli, można je podziwiać tylko z daleka. Zanim rozpowszechniło się posługiwanie lornetką, jedyną metodą, dzięki której artyści mogli dostatecznie blisko przyjrzeć się ptakom, było ich zastrzelenie własnoręcznie lub na zlecenie. Także niestety taka smutna prawda. Także przeniosłam się z Wami na chwilę, na razie, do świata ptaków. Na trochę dłużej przeniesiemy się tam przy okazji mojej recenzji tej książki. A teraz już przenosimy się w zupełnie inne tereny. Mianowicie chciałam polecić Wam już właściwie, bo przeglądałam go, przewodnik turystyczny Kaszuby Jarosława Elwarta. Jeżeli ktoś z Was kiedykolwiek będzie wybierał się na Kaszuby, no to ja polecam tę książkę, bo to jest właściwie też, kiedy przeszukiwałam cały internet, chyba najgrubsza książka o Kaszubach, jaką znalazłam. Także mam nadzieję, że dzięki niej posiądę jakąś wiedzę na temat Kaszub, bo też e, już za kilka miesięcy na Kaszuby się wybieram. Jestem tym bardzo podekscytowana, no i po prostu chciałam Wam dać znać, że takowa książka istnieje. A teraz coś prawie tak, właściwie bardziej, bardziej niezwykłego niż ta powieść graficzna, o której mówiłam przed chwilą, czyli Bajka o górze. Myślę, że tą niezwykłość tej książki widać już, już teraz, kiedy Wam ją tutaj macham, bo ona jest złota. Ale to tylko okładka. Natomiast kiedy zerkniemy do środka, to zobaczymy jeszcze większe cuda. To jest książka, która została wydana nakładem wydawnictwa Latające Oko w nakładzie tysiąca egzemplarzy. Także nie jest tego dużo, a mam wrażenie, że naprawdę zasługuje na uwagę. To jest książka chudziutka, sześćdziesięciostronicowa, sześćdziesięciostronicowa i została stworzona przez współzałożycielkę właśnie tego wydawnictwa Latające Oko, przez panią Alicję Pismenko i jest to książka obrazkowa dla dorosłych. Za chwilę opowiem Wam o, tak pokrótce, przynajmniej o czym jest ta książka według wydawcy, natomiast powiem Wam, że jestem, jestem jej bardzo ciekawa. Ona jest tutaj też złota z brzegu. Zainteresowałam się te, tą książką od pierwszego momentu, dlatego że wydała mi się po prostu zupełnie inna niż wszystkie i pomyślałam, że to będzie ciekawa okazja do tego, żeby Spróbować zrecenzować dla Was coś, co nie jest typową powieścią, w której, którą otwieramy i w której mamy pełno, no całe zadrukowane strony, po prostu tekstem. E, tutaj to wszystko wygląda trochę inaczej. Myślę, że pokażę Wam jedno czy dwa ujęcia tej książki ze środka, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. W każdym razie, no właśnie też stąd ten komiks. Chcę spróbować czegoś, czegoś innego. Ale o czym według wydawcy opowiada właśnie ta bajka o górze? Bądźcie pewni, że warto zaznajomić się z tą bajką, niezależnie od tego, ile ma się lat. To fascynująca wyprawa w krainę wyobraźni, gdzie magiczny baśniowy świat góry, nieba i ziemi, fauny i flory przeplata się z rzeczywistością. Całostronicowe, szczegółowe ilustracje zostały przedzielone krótkimi faktami. Dwa kolory, dwa światy, dwie historie, dwa spojrzenia, ty i twoje odbicie w złocistej lawie. Ujmująca i mądra opowieść o podróży życia i przez życie, fascynacji, trosce, zachwycie, podziwie, ale też walce, zawodzie i poświęceniu. Niech góra będzie twoim przewodnikiem po niezwykłym świecie. To jest podobno e, książka głównie dla dorosłych, ale też e, bo zerknęłam do internetu i któraś z osób mówiła, że też świetnie nada się dla dzieci powyżej dziesiątego życia, roku życia, chociaż wydaje mi się, że bardziej dla młodzieży, jeżeli już. Bo wtedy można z jej lektury wynieść trochę więcej i też wydaje mi się, że to jest pozycja, którą można czytać wielokrotnie i pozycja, którą powinno się czytać jak poezję. Takie odnoszę wrażenie. I też bardzo spodobało mi się to, że czytelnik sam może się w tej okładce odbić właśnie jak w takiej złocistej lawie. No sami powiedzcie, czy to nie jest interesujące. No i słuchajcie, to już są wszystkie książki, o których chciałam Wam dzisiaj poopowiadać, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Dajcie mi koniecznie znać, czy coś Was zainteresowało. Mnie na pewno najbardziej spośród tych książek interesuje ta bajka o górze. Bajka? Tak, ta bajka o górze oraz ta biografia, powieść biograficzna Audubona, czyli człowieka, który malował ptaki. I nie mogę się już doczekać, kiedy zacznę ją czytać. A póki co zachęcam Was do zerknięcia na mój poprzedni filmik, no i do czekania na, moją, na mój kolejny filmik, bo w kolejnym filmie opowiem Wam o książce, którą dzisiaj skończyłam czytać, czyli o książce Toni Morrison, Pieśń Salomonowa. To jest książka, w której wszyscy bohaterowie są czarnoskórzy, chyba mogę tak powiedzieć.